Teraz dobrze było widać, o. I to po prostu sobie tamten mechanizm przeskakuje. Zaraz wam pokażę, czego to jest przyczyna. Tutaj aż widzimy, jak farba siadła na łożysku. O, jak widzimy, w tym, nie będę pokazywał palcem, nie widać tego. W tym, o, tu, tu lepiej widać, w tym miejscu po prostu napęd licznika żłobił piastę. Myślałem, że jednak tego nie będę dystansował, tylko przedłużyłem te ząbki, po prostu nas, na, naspawałem tutaj delikatnie i już, no, grani-, granicznym takim punktem, że to wyskoczy, to jest gdzieś tu. O, znowu tam już wyskakuje z drugiej strony. Także mam nadzieję, że aż takiego luzu tam nie ma. Będziemy widzieć, czy to po złożeniu będzie działać. Nie da się tego zatrzymać. Czyli jeżeli mielibyście podobny, podobny problem, że wam nie działa licznik, to tak naprawdę jest kilka możliwości, bo albo ukręciła nam się linka, albo zepsuł licznik, albo napęd licznika właśnie jest połamał, połamały się te zęby, albo się powyginały, albo po prostu już nie łapią, tak jak było w moim przypadku. Polecam wam to sprawdzić, jeżeli wam to nie działa. Na dzisiaj tyle.